Skoro zostałam przedstawiona, to przedstawiać się już nie będę, a przynajmniej nie aż w taki pełny sposób, ale powiem, jak się nazywam. Dorota Gudaniec. Proszę Państwa, moja historia jest w większości osób, które tu siedzą, znana, ale w takim telegraficznym skrócie, absolutnie. Zaczęło się od Maxa i przed chwileczką prowadziłam warsztat, który miał mówić o nieoczywistych rzeczach w oczywistych sytuacjach, albo odwrotnie. Kto nie był, to nie będzie wiedział. I teraz oczywiste jest to, że kiedy nam się rodzi niepełnosprawne dziecko, to popadamy w dół. Nie? To jest takie oczywiste. Nie ma się z czego cieszyć. Mało tego, obserwujemy, że jak urodziło się dziecko niepełnosprawne, to znajomi nagle czasu nie mają za dużo, nie? Już nie przychodzą z grzechotką, z, głupio przyjść z kilogramem cukru, nie? No bo co to za życie czeka takie dziecko, nie? Niepełnosprawne. Popadamy bardzo często w poczucie winy, wstydu, żalu, tak? Takie uczucia nam się pojawiają, bo no bo Boże, Boże, dlaczego mnie to spotkało, nie? I rzadko kiedy pomyślimy sobie, że nie dlaczego, nie dlaczego jest dobrym pytaniem, tylko po co, co nam mam to dać i kim jestem, skoro jako matkę spotyka mnie chore dziecko. W dzisiejszym świecie łatwo nam myśleć o tym, że jestem tą gorszą, tą nieudacznicą, która urodziła chore dziecko, bo tamta to urodziła zdrowe, ma piątkę dzieci. My już nawet na etapie życzeń mówimy zdrowia, szczęścia, pomyślności, a już w ciężarnej to się mówi obyć się tylko, nieważna płeć, byleby zdrowe się urodziło, nie? Bo jak się urodzi chore, to jest stygmat, to jest poczucie winy, to są wyrzuty. A ja wam chcę powiedzieć, że guzik prawda. Bo dzięki temu łebkowi, dzięki temu, że się urodził Max i dzięki temu, że jest wyjątkowo muzykalny, ma zespół Downa, ma zespół Westa, ma zespół Lennoxa Gastaut, tak? To stworzył niesamowitą orkiestrę. I dzisiaj możemy tutaj siedzieć, rozmawiać i debatować na temat tego, ile dobrego przyniósł właśnie taki niepełnosprawny chłopczyk. Wy tu wszyscy macie niepełnosprawnego członka rodziny. Czy to jest dziecko, czy to jest brat, czy siostra, nie ma to znaczenia. Chcę, żebyście zaczęli myśleć o tych dzieciach i o tych osobach jako o tych, którzy są bardzo sprawczy. Są do tego stopnia sprawczy, że mają ludzi od wszystkiego, od podcierania tyłka nawet. Oni się nie muszą przejmować pierdolotami życia codziennego.
Oni mają misję i ta misja jest ważniejsza. I taką misję miał mój Max. I dzięki Maxowi zadziało się bardzo dużo rzeczy, ale między innymi konopie. Konopie, ja nie będę wam robić wykładu o konopiach, bo dzisiaj już y, słyszeliście i ode mnie wiele razy, ale jest to roślina, która utrzymuje nasz organizm w równowadze biologicznej. To zapamiętajcie tylko. Nie trzeba się jej bać. To nie jest magia. Słuchajcie, to nie są czary. To nie jest Harry Potter. To jest po prostu natura i rozumienie tej natury powoduje, że przestajemy się bać. Bo kiedy my się boimy? Kiedy czegoś nie wiemy, kiedy nie rozumiemy, to jest nowe, no to wtedy jest strach, nie? Co by było, gdyby było. I natura, kochani, naprawdę ma rozwiązania na wszystkie niemalże nasze dolegliwości. Nawet te, które dzisiaj tutaj dominują, bo my tutaj wszyscy jesteśmy wyjątkowi. My mamy dzieci z chorobami rzadkimi. To są często pojedyncze osoby w skali kraju, Europy albo w bardzo niewielkiej populacji. I z jednej strony jesteśmy tak szczególnym gronem, tak, mamy dzieci tak wybitnie szczególne, tak pojedyncze, a z drugiej strony chcemy, żeby były traktowane jak wszyscy. No to czyli jak, przepraszam? Zrównane z poziomem trawnika? Jak wszyscy? Czy możemy oczekiwać, że człowiek, który jest wybitną jednostką, bo się urodził z innym genotypem, ma być traktowany dokładnie tak samo jak cała reszta populacji? Czy my możemy tego oczekiwać? Przecież to jest idiotyzm, proszę Państwa. To jest, przecież to się kupy nie trzyma. Chyba że macie inne zdanie. Kiedy Max dostał lek, który wiedziałam, czułam, nie wiedziałam, że zaszkodzi, to zapytałam panią doktor, to pierwsze pytanie, jakie padło, to kiedy pani zdążyła neurologię skończyć? No jako że tej neurologii nie skończyłam, to drugie pytanie było, to ja leczę czy pani? Ja nie, no pani, pani. Trzy miesiące potem mój syn stracił wzrok. Ślepota korowa. Pięknie opisana w H P L-u tego leku. Poszłam do pani doktor, a pani doktor mówi, no wie pani, no miała pani rację, ale cóż, no przecież nie robi się badań na mniejszości populacyjnej. Aha.
Czyli badań się nie robi na mniejszości, ale można tej mniejszości podać coś, co może zaszkodzić. Ciekawe, nie? I teraz, dlaczego ja wam o tym mówię? Bo my tutaj jesteśmy statystycznie nieliczni, jesteśmy w mniejszości statystycznej. My często jesteśmy poza jakąkolwiek statystyką z naszymi dziećmi, a jednocześnie natura nie stygmatyzuje. Natura pokazuje nam, że pomimo takich różnic, tak, pomimo takiej wyjątkowości, my możemy zrobić dokładnie to samo, co u każdego innego statystycznego człowieka. I o tym chcę wam dzisiaj powiedzieć. Ale zanim do tego dojdziemy, jakie są dolegliwości statystycznie nieliczne? Zgodzicie się ze mną, że tak naprawdę to jest przewrotne pytanie. Czy mieścimy się z naszymi problemami w tych statystykach, gdzie występują zaburzenia sensoryczne, tak? Między czterdzieści a osiemdziesiąt osiem procent dzieci ze spektrum autyzmu. Czy to jest prawda? Tak? Że około dziewięćdziesiąt procent ma nietypowe reakcje sensoryczne. Czy to jest prawda? Bardzo różne nietypowe. Że objawy nadwrażliwości na dźwięki, światło, dotyk, zapachy, problemy z integracją sensoryczną, że mają istotny wpływ na codzienne funkcjonowanie i poziom stresu, tak? A jednocześnie chcemy, żeby były grzeczne, miłe, tak? Ułożone, nie? Serio? Czy zgodzimy się z tym, że mamy, nasze dzieci mają problemy ze snem, że dotyczy to ponad pięćdziesiąt procent, często nawet osiemdziesiąt procent dzieci, procent dzieci dorosłych i, i, i niedorosłych, i z epilepsją. I kochani, czy to prawda, czy nieprawda? Prawda. A jak się czujesz, człowieku zdrowy, normatywny, jak się nie wyśpisz? Serio? Ale od dzieci to my wymagamy, niech one grzeczne będą w końcu, nie? Całe szczęście. Yy, opóźnienia rozwojowe. Yy, ja nie chcę, słuchajcie, bo, bo to nawet nie o to chodzi, żeby tutaj przechodzić przez to, co wy i tak doskonale wiecie. Przecież wy to wszystko wiecie, znacie i się z tym zgadzacie. To są tylko statystyki. Statystyki, które pokazują nam tak naprawdę, jaka jest skala problemów i potrzeb, z jakimi zmagają się nasze osoby. Ale jak popatrzymy na tą skalę, to możemy sobie jeszcze w odwrotny sposób na to popatrzeć. Że skoro taki odsetek naszych bliskich zmaga się z takimi problemami, to ile trzeba z naszej strony wyrozumiałości, ile trzeba szacunku, ile trzeba pokory, ile trzeba miłości, zrozumienia, żeby człowiek, który zmaga się z taką ilością różnego typu dysfunkcji, nie czuł się gorzej. Żeby pokazać, że on jest tu po coś.
Bo dzięki temu, głupio to brzmi, ja wiem, dzięki temu, że się zmagamy z takimi problemami, to my jesteśmy tym narzędziem, które szuka rozwiązań. I każdy z was, jak tu siedzi, szuka rozwiązań. Czytacie, słuchacie, rozmawiacie, chodzicie na konsultacje. Czy tak wyglądają ludzie, którzy są tacy malutcy? Czy tak wyglądają ci, którzy mają mieć poczucie winy, dlatego że mają niepełnosprawne dziecko? Serio? A chcecie zobaczyć, jak wyglądają ci, którzy mają wszystko sprawnie? Jak nie muszą niczego odkrywać, jak nie mają żadnej motywacji, jak wszystko idzie jak z płatka i problem, no znowu mój syn teraz nowe buty sobie wymyślił, no skurczybyk, no serio? Zobaczcie, jacy jesteście wielcy. Zobaczcie, jacy jesteście ważni, jacy jesteście inteligentni, jacy, jakie macie wielkie serca, jakie wielkie macie umysły. Pamiętacie o tym? Nie słyszę. Czasami. Czasami. Patrzcie, ile mamy powodów do tego, żeby być wielkim, żeby rozwiązywać problemy, żeby wnosić do życia nie tylko naszych bliskich, ale naszego całego ekosystemu, bo my przecież nie żyjemy na bezludnych wyspach. My żyjemy w ekosystemach. Jeżeli zmieni się życie jednego człowieka, to zmienia się życie wielu ich wkoło. Jeżeli los nas postawił w sytuacji, w której zmagamy się z rzeczami, które, na które być może nie mamy ochoty wcale, tak? Bo nie planujemy sobie tego, żeby mieć chorego w rodzinie. Ale jeżeli to już się stanie, to tylko od naszej decyzji zależy, czy będziemy się z tym taplać w nieszczęściu, w upokorzeniu, w gorszości, czy zrobimy z tego dumę. Dumę i wielkość. I tak właśnie powstało NeuroHarmony Kids. NeuroHarmony Kids, słuchajcie, to jest preparat, który większość z was już zna. Jeżeli ktoś jeszcze nie zna, to, to pozna. To jest preparat, który w założeniu po jednym z kongresów dwa lata temu miał odpowiedzieć na problemy większości naszych dzieci. Problemy związane przede wszystkim z mikrostanami zapalnymi. Ci, którzy mnie znają, to wiedzą, że to jest taki mój hopel, tak? Ja mam po prostu świra na punkcie neurostanów, mikrostanów zapalnych, dlatego że co do zasady, jak idziemy sobie do szpitala, do lekarza, do placówki takiej y, akademickiej, to stan zapalny najczęściej jest brany pod uwagę dopiero wtedy, kiedy już mamy ostre objawy. Kiedy mamy gorączkę, obrzęk, kiedy mamy, nie wiem, ropę pryskającą, to jest stan zapalny. A ja zawsze takie, takie pytanie wtedy stawiam. Czy do lasu wchodzi ktoś z miotaczem ognia?
Prawda, że nie? A pożar lasu dopiero powoduje, że wzywamy straż pożarną, jak już widzimy. Mikrostan zapalny to jest taki, wiecie, taki niedopałek rzucony w lesie, który się spotyka z określonymi warunkami i albo ten pożar rozhula się, albo się zagasi. Mikrostan zapalny to jest próba czytania książki stojąc nago w chmarze komarów. Wyobraźcie sobie to. Spróbujcie. Nago, plaża, nudystów i mikrostan zapalny, czyli komary. I tak nas żrą te komary. My się wtedy tylko będziemy mieć szansę oklepywać, ale książki nie poczytamy. Tak samo reaguje organizm człowieka, który jest targany mikrostanami zapalnymi. My sami też takie mamy momenty. Tylko że wiecie, czym nas odróżnia od naszych dzieci? To, że my jako ludzie zdrowi i dorośli możemy pewne rzeczy racjonalizować, zrozumieć. Dziecko, które, jak mały ma na imię? Gabryś. Jakby Gabryś chciał y, poopowiadać, co się dzieje w jego wewnętrznym świecie, to myślę, że nie chcielibyśmy tego, co on doświadcza. Ale my tego tak do końca nie wiemy. My możemy to na czucie wziąć, prawda? Ale on czuje. On, on się z tym zmaga. I dlatego znowu Maxowi to zawdzięczam, że mamy preparat, który w czterech niezależnych mechanizmach zwalcza stan zapalny. W czterech niezależnych mechanizmach. Ale nawet taki preparat, który zawiera znane nam, bardzo dobrze nam znane komponenty. No bo kto z nas nie zna koenzymu Q dziesięć, prawda? Kto z nas nie zna ksantohumolu? No już może mniej osób znać ksantohumol. Ksantohumol jest, wszystko to jest pochodzenia naturalnego. Ksantohumol jest bardzo silnym antyoksydantem, ale działa bardzo mocno w obrębie układu pokarmowego, gdzie się indukują stany zapalne, gdzie też odczuwamy bardzo duże deficyty, kiedy, kiedy coś jest nie, nie, nie na miejscu. Gdzie kolejnym preparatem, kolejnym czynnikiem są moje ukochane konopie. Nie patrzcie na to, że to tylko C B D, bo to nie jest tylko C B D, to jest ekstrakt, tak, standaryzowany, gdzie możemy później poczytać opinie rodziców. Zresztą pamiętacie, Marcin taką urządził akcję, żeby wierszyk napisać. Pamiętacie? Na grupie było coś takiego. Niektórzy rodzice wiersze pisali o tym. Szkoda, że nie porobiłam screenów. To jest możliwe dzięki temu, że daliśmy do organizmu nie lek, nie lek, tylko wsparcie procesów, które choć niewidoczne bardzo często, powodowały bardzo duży dyskomfort w organizmie. I dziecko, które nie jest w stanie nam powiedzieć, że czuje niepokój wewnętrzny, że coś mu tam nie, do, nie, nie, nie bardzo, tak? Że Że, że coś go, nie wiem, od środka tak jakby swędziało. Dzięki temu preparatowi może być ukojone, stany zapalne są wyciszane lub wyciszone, nie zawsze jest sto procent sukcesu i wtedy człowiek zaczyna funkcjonować lepiej. Wychodzi z tej chmary komarów, tak? Może w końcu skupić się na tym, co jest dla niego przyjemne, ważne, tak? Czy, czy pożądane. Ale niestety, pomimo takich zalet, NeuroHarmony Kids niestety nie załatwi wszystkiego. Choć jest to produkt naprawdę wielozadaniowy, bo przypominam, ani konopia, ani ksantohumol, ani koenzym Q dziesięć, ani witamina E nie jest lekiem na coś. My to traktujemy w kategorii ogólnoustrojowości. Tak, podajemy coś, co ma wpłynąć na cały szereg procesów. I tych, które znamy, i tych, których nawet nie potrafimy zdefiniować. Ale mimo wszystko czasem czeka, trzeba czegoś więcej. I zaczęłam szukać, myśleć, jakie jeszcze składniki mogą być przydatne. No więc kto zna kurkumę, tak? Silne działanie przeciwzapalne. Mamy piąty mechanizm przeciwzapalny. Wspiera odporność i procesy detoksykacyjne. Wątroba. Wątroba jest największym naszym po skórze, przed skórą, przepraszam, bo skóra jest największym organem. Jest organem detoksykującym. Nasze dzieci w dziewięćdziesięciu przypadkach na sto muszą przyjmować ogromne ilości substancji lekowych. Prawda? Prawda to czy nie? W związku z tym, jak myślicie, czy zdrowa wątroba ma wtedy znaczenie, kiedy dziecko przyjmuje substancje, które często ratują zdrowie i życie, tak? Ale też mają skutki uboczne. Czy jako, jako bardzo silny antyoksydant działa? Stres oksydacyjny. Nie trzeba wam mówić, co to jest stres oksydacyjny, bo doskonale wiecie. Korzystny wpływ na pracę mózgu i pamięci. Nasze dzieci często mają deficyty poznawcze, tak? Często mają problem z demielinizacją albo z opóźnioną mielinizacją, tak? Albo z różnymi yy, dysfunkcjami mózgu. Wspomaga zdrowie stawów też. Dalej, ekstrakt z dzikiej róży. Kolejny fajny produkt. Zaczęłam się zastanawiać, skąd my mamy wziąć tą witaminę C, tak? Czy rzeczywiście ją kupować jako proszek, czy jako, jako, jako suplement. Róża daje nam doskonałe źródło witaminy C. Róża jest nam potrzebna, żeby syntetyzować kolagen. Często mamy z tym problem, żeby była piękna skóra, tak, żeby rosły włosy i paznokcie, ale przede wszystkim, żeby naczynia krwionośne były elastyczne.
Jeżeli naczynia będą elastyczne, to nie zadzieje się mnóstwo problemów, które dotyczą naszych dzieci. Znowu antyoksydant, pewnie w innym mechanizmie. Przy stanach zapalnych i infekcjach robimy herbatę z róży, tak? Albo podajemy witaminę C. Gospodarka żelazem w organizmie. Nasze dzieci bardzo często mają problemy z niedokrwistością, tak? Z zaburzeniami hematologicznymi różnymi. Orzechy. Kiedyś takie, takie slajdy były, nie, że natura daje nam rośliny, które odpowiadają naszym organom. Orzech wygląda jak mózg, prawda? Poprawia profil lipidowy, źródło kwasów tłuszczowych, omegi trzy, sześć, dziewięć, czyli nienasyconych kwasów tłuszczowych. Wspiera układ nerwowy, nawilża, regeneruje skórę, tak jakby od środka, tak, od wewnątrz. No i znowu bogaty jest olej orzechowy w witaminę E, czyli kolejny silny antyoksydant. Ksantohumol znamy już, nie będę o nim za bardzo mówić. Kolejne, konopie, tak, znamy. Oczywiście mówimy tu o preparacie bez T H C, tak, czyli nie będziemy naszych dzieci dodatkowo stymulować. No i kochani, znalazłam coś, czego nie ma w Polsce. Magnolia. Jak poczytałam sobie na temat tego, co dwa związki, czyli honokiol i magnolol potrafią zrobić, to powiem wam, że siedziałam i długo nie mogłam wstać. To jest niewiarygodnie silna roślina, mocna, piękna, zasobna. Wiecie, to się nagrywa, więc ja nie mogę połowy rzeczy powiedzieć, co ta roślina robi, bo by mnie naprawdę na stosie spalili. Ale zapiszcie sobie honokiol i magnolol. To są dwie najbardziej aktywne substancje, które są w magnolii lekarskiej. I w ten oto sposób, moi drodzy, powstała nowa koncepcja wsparcia tych obszarów, których nie zaopiekował NeuroHarmony Kids. Jest to substancja, jest to produkt, jak widzicie, bardzo złożony, wieloskładnikowy. Produkt, który nazwaliśmy z Marcinem, chcecie wiedzieć jak? NeuroMitoCharge. NeuroMitoCharge, czyli układ nerwowy, bo neuro, mito, bo na poziomie mitochondrialnym działający i silnik. Coś, co nam da po prostu kopa, ale jednocześnie będzie łagodne jak mały kotek.
Jest to produkt pomyślany w taki sposób, żeby uzupełniał NeuroHarmony Kids. O ile NeuroHarmony Kids podajemy rano, ponieważ chociażby koenzym Q dziesięć potrafi nas zdopingować do działania, pobudzić, tak, a nie, nie chcemy tego pobudzenia wieczorem, o tyle ten produkt jest wieczorną porcją ukojenia, ale daje bardzo dużo siły. Ja jestem w grupie testowej tego produktu, bo my każdy produkt, zanim wypuścimy, to długi czas stosujemy u znajomych, u ludzi. Zapytajcie Marcina, Marcin też to stosuje. To jest produkt, który spowodował, że ja pomimo tego, że wczoraj cały dzień byłam na szkoleniu mitochondrialnym, i nie mitochondrialnym, tylko metabolicznym, przepraszam, u braci Rodzeń, jechałam siedem godzin autostradą. Dzisiaj o dziewiątej rano zaczęłam konsultację. Kto był na moich konsultacjach? Ile osób stąd? No, parę osób było. Yy, widzieliście, że dawałam z siebie wszystko. Potem zrobiłam, miałam naprawdę kilkanaście minut przerwy, potem był warsztat, a teraz jestem tutaj. Ja mam pięćdziesiąt cztery lata, słuchajcie. Ja naprawdę mogłabym już sobie yy, poodpoczywać. A mimo wszystko energia mnie rozpiera. Ale to nie jest energia, którą sobie, wiecie, z palca wyssałam, tylko to jest energia, którą sobie generuję na kilka sposobów. Człowiek to taki trochę trójkąt, gdzie jeden bok tego trójkąta to jest nasza biologia, to jest nasze ciało, to jest wszystkie, to są wszystkie procesy, które w nim zachodzą. I trzeba o to dbać, trzeba dożywić, trzeba nakarmić, trzeba dotlenić, trzeba pogłaskać, popieścić, tak? Trzeba nie, niekoniecznie tylko truć lekami, tak? Ale drugie ramię to jest wszystko to, czego palcem nie dotkniemy. To są nasze uczucia, to są nasze przekonania, to są nasze założenia, to jest nasze poczucie misji, to jest poczucie godności, to jest poczucie sensu. Mi tego nie brakuje i moją intencją jest to, żeby w was też to wlać. Że nie jesteście w żaden sposób stygmatyzowani, bo macie chore dzieci. Jesteście grupą wybitnie uprzywilejowaną, bo najtrudniejsze zadania dostają najlepsi. I to jesteście właśnie wy. Serio. A to jestem ja. I jak chcecie ze mną więcej, to się umówcie. Wanadi, teraz już muszę chyba oddać, bo się skończył, skończyła się konferencja. Dobra, to dziękuję bardzo.